Witajcie między ścianą a kanapą. Dzisiejszy, 10. już odcinek to ćwiczenia, w których będziemy się ślizgać. Potrzebujemy kawałek przestrzeni i dwie skarpetki, niekoniecznie do pary. Moją propozycją będzie 8 ćwiczeń i ślizgi w różnych płaszczyznach. Pamiętajcie, żeby zanim zaczniemy nasze ćwiczenia, rozgrzać się i przygotować do wysiłku. Dzisiaj wykonamy 8 ćwiczeń. Będą to ćwiczenia wykonywane na czas. Proponuję wykonywać po minucie, jeśli natomiast ktoś nie czuje tyle mocy, że da radę zrobić każde ćwiczenie minutę, to może zrobić 30 sekund. Wtedy skracamy również przerwy, bo kiedy będziemy ćwiczyć minutę, robimy 30-sekundowe przerwy między ćwiczeniami. Kiedy ćwiczymy 30 sekund, robimy 15-sekundowe przerwy. Całość fajnie byłoby powtórzyć 3, a jeżeli dacie radę, nawet 5 razy. Między całymi rundami robimy około minuty, maksymalnie minutę przerwy. Ja już jestem po rozgrzewce, dlatego przechodzimy do pokazu i omówienia dzisiejszych ćwiczeń. Pierwsze to ćwiczenie z pozycji stojącej. Będzie to przysiad z ślizgiem jedną nogą do boku. Nogę zmieniamy co powtórzenie. Tak jak mówiłem, wykonujemy ćwiczenie przez 60 sekund, czyli przez minutę i pilnujemy, żeby pozycja podczas całego ćwiczenia była zachowana właściwie. Czyli mam pozycję wyjściową, kiedy jedna noga zaczyna odjeżdżać, drugą uginam. Dla stabilizacji pozycji przenoszę ręce w przód. Cały czas obie stopy są przyklejone do ziemi, czyli idę nogą w bok, unoszę ręce. Raz jedna, raz druga noga. Pilnujemy również, żeby kolano nie chybotało nam się na boki i utrzymywało w linii stopy. Ważne też, żeby plecy zostały w linii prostej, żeby się nie garbić. Czyli raz jedna, raz druga noga w bok. Wykonujemy, jak już mówiłem, przez minutę. Potem jest 30 sekund przerwy i kolejne ćwiczenie. Również w pozycji stojącej, tym razem jedna noga zostaje prosta w kolanie, druga natomiast wykonuje ślizg w tył. W momencie, kiedy odjeżdża nam noga w tył, przeciwległa ręka do stopy, która stoi, dotyka stopy. Raz jedna noga, raz druga. Ważne, żeby noga, na której stoimy, się nie uginała. Czyli próbujemy utrzymać ją prostą w kolanie. I nie odrywamy nogi, która jest z tyłu.
Również ćwiczymy przez minutę. W pozycji lekko bokiem, może żeby było lepiej widać. Czyli stoję, pozycja wyjściowa, zaczynam odjeżdżać, dotykam i również minutę ćwiczymy. Dwa kolejne ćwiczenia będą ćwiczeniami w podporze, także potrzebujemy troszkę więcej miejsca. I pierwszym z nich będzie ślizg w pozycji podporu leżąc przodem. Tak jak do pompki, stopy dosyć blisko siebie, łokcie zrotowane do środka, spięty brzuch, to jest bardzo ważne. I teraz na spiętym brzuchu przejeżdżam. 3, 4, 5, 6 kroczków do przodu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 kroczków do tyłu. W tym ćwiczeniu bardzo istotne jest, żebyśmy nie poluzowali mięśni brzucha. Czyli mamy trzymać pozycję tak, jakbyśmy trzymali deskę. Mocno spięty brzuch, proste nogi w kolanach, stabilna pozycja. Wykonujemy takich ślizgów tyle, ile damy radę w minutę. Jeżeli macie dłuższą przestrzeń, no to możecie sobie tych kroczków zrobić 10, tak? Ponieważ tutaj jest wąsko i krótko, no ja mieszczę maksymalnie 6. Następne ćwiczenie również w podporze, czyli pozycja wyjściowa jak poprzednio, jedno kolano przyciągnięte do przodu i dynamicznie ślizgiem zmieniam nogę z przodu. Cały czas spięte mięśnie brzucha, zrotowane łokcie do środka i szorujemy podłogę nogami przez kolejną minutę. Kolejne ćwiczenie to ćwiczenie z innej pozycji, tym razem siad płaski. Kładziemy dłonie koło bioder, unosimy się lekko do góry, tak żeby pośladki nie dotykały podłoża. Przyciągamy jedno kolano do siebie i podobnie jak przed chwilą robiliśmy w podporze przodem, teraz w tej pozycji szorujemy mocno nogami, tak żeby tylko pięty dotykały podłoża. Cały czas utrzymuje się nad podłogą.
Dopinamy mięśnie brzucha. Staramy się ćwiczyć dynamicznie. Oczywiście przez minutę. Kolejnym ćwiczeniem po przerwie będzie przejście do leżenia na plecach. Będziemy przyciągać nogę jedną po ziemi, drugą w powietrzu na zmianę. Czyli jedna noga jest uniesiona w górze, biodra w powietrzu i teraz w momencie, kiedy noga w powietrzu przychodzi do mnie, odjeżdżam nogą, która stoi. Odstawiam, unoszę biodra, zmieniam nogę. Raz jedna, raz druga noga. Za każdym razem unoszę najpierw biodra, a potem w sposób kontrolowany odjeżdżam nogą jak najdalej od siebie, aż przejdę do leżenia. Również ćwiczymy minutę jak poprzednio. Kolejna zmiana pozycji, ale tym razem także zmiana pozycji naszych skarpetek. Ściągamy skarpetki ze stóp i zakładamy je na dłonie. Teraz dwa ćwiczenia, w których będziemy ślizgać się z wykorzystaniem rąk. Pierwsze to pompki. Ćwiczenie z gatunku trudniejszych, dlatego pokażę wersję podstawową. Jeśli ktoś da radę wykonać w określonym czasie, który mamy przewidziany na ćwiczenie, taką wersję, no to super, niech to robi. Jeśli natomiast nie da rady, to dostosowujemy sobie formę tego ćwiczenia do naszych możliwości. Pozycja wyjściowa jak do pompki, czyli stopy blisko dość siebie, dłonie na ziemi, łokcie zrotowane, spięty brzuch. Schodzę jedną ręką w dół, drugą odjeżdżam daleko w bok. Jak już mówiłem, jest to ćwiczenie z gatunku trudnych, ale może będą tutaj tacy wykonawcy, którzy spokojnie sobie z nim poradzą, dlatego trzeba próbować. Wersja łatwiejsza to przejście z pozycji wyjściowej na kolana. Czyli robimy to samo ćwiczenie, spięte mięśnie brzucha, łokcie zrotowane, dłonie pod barkami, tyle że z kolan. Jedna ręka idzie prosta w bok, druga robi pompkę.
Jeśli i to byłoby za trudne, kładziemy się na brzuchu i troszeczkę odwracamy ćwiczenie. To znaczy prostujemy rękę jedną, a druga odjeżdża daleko w bok. Hop, hop. Jednoczesny wyprost i odjazd ręki. Ostatnie ćwiczenie, jakie dzisiaj przygotowałem, jest w leżeniu na brzuchu. Kładziemy się na brzuch, ręce przy klatce, dłonie cały czas dociskają podłoże. I teraz robimy wielkie koło rękoma, dłonie wracają do klatki, prostuję ręce, wracam w drugą stronę. Za każdym razem prostuję ręce, które są przy klatce. Pamiętajcie o dociskaniu rąk przy polerowaniu naszej podłogi. Stopy są cały czas na ziemi, nie unosimy ich. Mam nadzieję, że dzisiejsze ćwiczenia będą ciekawym urozmaiceniem Waszych treningów. Mam nadzieję też, że zmęczyliście się odrobinę. Poza tym na pewno pożytkiem jest wypolerowanie wszystkich podłóg w mieszkaniu. Pamiętajcie, aby po ćwiczeniach porozciągać się, wyciszyć organizm. Zbierajcie siły i czekam na Was w następnym odcinku. Dziękuję bardzo.